Yeah. Yeah.
Siema, siemaneczko widzowie, witam was bardzo serdecznie na moim kanale. Jak już tytuł i miniaturka wskazuje, gramy w Big Paintball. Tak, na początku prosiłbym was o subskrypcję z dzwoneczkiem i o napisanie jakiegoś miłego komentarza typu fajny film, czy coś w tym stylu. A mniej przedłużania, więcej grania, tak? Trzeba się trochę skupić, bo ciężko, znaczy nie, że ciężko się w tą grę gra, ale ciężko mi skupić się, jak gadam i gram. <clears throat> To jest dla mnie ciężkie. Nie wyobrażam sobie tego, żeby tak cały czas mieć. Ale bombę dostał. I czy napiszcie też w komentarzu, czy lepiej z muzyką, czy bez. Wydaje mi się, że z muzyką chyba. Ale nie wiem. <clears throat> Być może, nie wiem, jak wam to tam pasuje. O, triple K kill. Ale bombę wyrwałem, ale oni są słabi. Ja ciebie. Ledwo weszłem do gry, a już jestem pierwszy, nie? To jest nierealne. No. Następny odcinek wleci jutro, to jest... No, jutro fajnie wleci odcinek z Minecrafta jutro. Live'ik w niedzielę też będzie. Dlatego wyczekiwać. Zginąłem, nie wiem jakim trafem. Ale jakimś tam. Jakoś w końcu zginąłem, tak? 15 level. O, plecy dostałem, okej.
<clears throat> Kurde, ale teraz umieram. No ale i tak jestem pierwszy, nie? To jest... Brawo. Odcinki co drugi dzień o 18, tylko że teraz przez ten tydzień te dwa odcinki, co teraz są, będą trzy w sumie, bo jeszcze jutro uleci, to codziennie, bo pierwszy jest informacyjny. Myślałem, że to w środę wrzucę, ale wrzuciłem to w czwartek. I po prostu tak wyszło, że odcinek w tym tygodniu możecie coś dodawać do znań. Nick będziecie mieli w opisie. I link do kanału kolegi, tak? To jest nieomięte. Kurde, ciężko mi się skupić trochę, ale musimy sobie jakoś radzić. A 65 tysięcy, co by tu kupić? Skar kosztuje 200, Jezu. Zbieramy chyba na tego Skara. Ala Skara. O, plecy dostałem, ale i tak dalej jestem pierwszy, ja nie wiem, jak to robię, przecież ja w tą grę jestem słabiutki. Dobra, rozwalone. O, plecy dostałem, nie widziałem ich. Ale dobra, no. Muszę się pogodzić z tym, że zginąłem, no i tyle. Bywa w życiu, raz się wygrywa, raz się przegrywa, tak? Ale nie wiem. Możliwe, że to wygrałem, bo jestem pierwszy, ale może się to zmieni, tak? Każdy może Przywołać wujka, tatę, babcię, nie wiem. Kogoś, kto jest lepszy od niego w tą grę i przegonić mnie, tak, no ale na razie ciężko mi to idzie. Nie umiem skilla zrobić, to jest to też. Dobra. Jednak umiem, wycofuję to, co powiedziałem. O! Dobra, skurczybyku. Ale jestem skupiony, dlatego się tak nie odzywam. 16 poziom. Ale ten bocik jest dobry. Początkowy. Tylko że trzeba go fajnie postawić i będzie grał, widzowie. Może też zrobimy Q&A, coś więcej wam o mnie opowiem. Takie coś by w domu może się podobało. Q&A robić. Twarz nie wiem kiedy, to zależy już kwestia subów. Możemy zrobić jakiś specjal, ale nie wiem jeszcze. Dopiero tak naprawdę zacząłem więcej tych filmów nagrywać. I no. Co zrobimy? Nic nie zrobimy z tym faktem. Tak, tak. Jestem dalej pierwszy. 5 kili. O, no i łatwiutko. Tak powiem, że łatwiutko. Bardzo prosto było wygrać z tymi ludźmi. Dobra, zbieram na te podwójne dzisiaj, widzowie, w tym odcinku. Taki sobie cel postawiam. Zobaczymy, czy się uda. Mega szybko też. O, będą mieli ciężko. Ładnie. Nice. Brawo ty. W końcu mnie ktoś zabił.
Nie wiem, to jest takie bezsensowne trochę stanie pod ich spawnem. Takie coś według mnie nie ma sensu. Ha, zabił mnie przez to, ta? No dobra. Dobra, leży bocik. Ale fajny kumpelka masz. Mega ci strasznie widać, mordo. No. I napiszcie w komentarzu, jak dotrwaliście do tego momentu 3. 3, o 3. 3 będzie dobre. Jeszcze napisali. Dlaczego 3? Bo 3 mamy radar i 3 znaczy brakuje nam 3. Sprawdzimy, kto do końca ogląda, a kto nie. Proste i logiczne. Tak. Ulala. Hashtag 3 napiszcie. To... Dobra, hashtag 2 może jednak. Dobra, 3 nie, no, hashtag 3 napiszcie i będzie dobre. Uff. Ale się... No, w ogóle też nie grałem, ale jak widać, to skilla dalej mam. A ta, bo oni mają tą tarczę. O nie. To również opadło z własnych sił. Kurde, muszę trochę szybciej tą kasę wbijać. Chciałbym to jeszcze dzisiaj bić, ale to być ciężko, tak powiem. Stałem w miejscu, a mnie trafić nie umiał, co jest? Bomba! Oko poszedł spać, tak?
Dobra, to jest chyba jednak niewykonalne. Strzelamy, rozwalamy tą wieżyczkę. No. A wykonalne? Aby wykonalne, to co teraz robić? Mówię? Pewnie tak w krótkim czasie może i daliby radę lepsi, nie ja. No może najlepszy w tą grę nie jestem, ale jestem taki pół na pół, o. Obecnie jestem czwarty, tak, a byłem trzeci, to jest też różnica. Kwestia farta. Nie wiem, widzowie, nie wiem. Nie trafiłem go ani razu. Mam bekę. Dobra, do 85 tysięcy chyba dam radę tylko wbić. Nawet nie wiem. Jej. Czego to się widzowie cały czas jest? Nie wiem. No, nie ma, w końcu. Albo jutro odcinek z CS-a, ale w Robloxie. Chcielibyście takie coś? Napiszcie w komentarzu, czy byście chcieli Counterbloxa w CS-a w Robloxie. Po prostu napiszcie, bo chciałbym wiedzieć, czy byście to też chcieli wiedzieć, ale nie, że cheatować ja, tylko może inni będą cheatować, jak zwykle to jest gra, gdzie jest dużo cheaterów, ale...
Jakby się umiało fajnie grać w tą grę, to pewnie gram w nią długo mogę być na kanale, ale to już tylko kwestia, czy wy będziecie chcieli. A, nie widziałem go, ja myślałem, że to jest mój, ale... Dobra, koniec, widzowie, papa! Pa. Do następnego! Trzymajcie się!